Hejka kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowości z Inglota. Jest to ogólnie mój pierwszy raz, kiedy będę testowała tę markę u mnie na kanale, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te kosmetyki się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Co jest dosyć zabawne, to ja po raz pierwszy z tą marką spotkałam się, jeżeli chodzi o tematykę paznokciową, ponieważ bardzo dawno temu mieli oni żółty lakier do paznokci, dokładnie ten. A wiecie, ja miałam taką zajawkę na robienie paznokci jeszcze takimi klasycznymi lakierami, bo jeszcze wtedy hybrydy nie były tak popularne. I robiłam tam jakieś wzorki, bajery i inne tego typu rzeczy. I właśnie oni mieli piękny żółty lakier i pamiętam, że sobie go zamówiłam i był całkiem dobry, bo jeżeli chodzi ogólnie o żółty kolor w lakierach do paznokci, to czasem jest problem z jego utwardzaniem, ale to jak już siedzicie w paznokciach, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. A drugim takim moim game changerem, jeżeli chodzi właśnie o tę markę i o makijaż już stricte, to był Duraline. Boże, ten produkt <laughs> zmienił moje życie. Przypomniało mi się, że na bank mam jeszcze właśnie gdzieś opakowanie Duraline'u i proszę bardzo, oto on. Ten produkt nadawał się idealnie do na przykład robienia kolorowych eyelinerów z cieni, bądź yy, odrestaurowywania zaschniętego tuszu czy eyelinera. Dosłownie produkt wielozadaniowy. On u mnie największą robotę robił w czasach, gdy popularne były pomady do brwi, bo one miały tendencję do szybkiego zastygania, dawało się kropelkę tego, pomada jak nowa. Jestem ciekawa, z jakim kosmetykiem najbardziej Wam się kojarzy marka Inglot. Dajcie znać w komentarzach. Oczywiście też zachęcam Was do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę i możemy sobie przejść już do testu. A w teście same kosmetyczne nowości, bo sprawdzimy sobie i to kremowe konturowanie, i produkty do ust, zarówno olejki, jak i taką pomadkę w kredce, a także produkt, który będzie na samym końcu przetestowany po całym dniu, mianowicie masełko do demakijażu, więc test zapowiada się naprawdę ciekawie. I zaczniemy sobie oczywiście od kremowego konturowania. Ono się już pojawiło jakiś czas temu, ale ja cały czas bardzo chciałam go przetestować i dzisiaj mamy okazję to zrobić i na pierwszy rzut idzie oczywiście bronzer. Jeżeli chodzi o opakowanie, to jest ono bardzo takie klasyczne, estetyczne i proste. Też jego jakość jak najbardziej jest w porządku. Jest to produkt w sztyfcie, kosztuje siedemdziesiąt sześć złotych. Są dostępne trzy odcienie, ja mam numerek sto jedenaście Medium Brown. Ma mieć on lekką kremową konsystencję i długotrwałe, naturalne wykończenie. Pozwala uzyskać subtelny efekt skóry muśniętej słońcem. Ma nie pozostawiać smug i plam. Jego formuła jest wzbogacona w składniki nawilżające, między innymi olej kokosowy, witaminę E i olej z pestek jabłka alpejskiego. I jeżeli chodzi o jego formułę, to jest ona bardzo kremowa i taka mięciusia. Jak możecie sobie zobaczyć tutaj na swatchu, to pigmentacja też jest konkretna i ten bronzer bardzo przypomina mi bronzer z Rare Beauty właśnie, jeżeli chodzi o tą formułę. Ja tutaj oczywiście mam ten bronzer z Rare Beauty, żeby Wam go też tutaj pokazać i akurat kolor mam jaśniejszy i troszeczkę cieplejszy, ale nie o to tutaj chodzi. Chodzi mi tutaj głównie o tą formułę, która jest po prostu, uważam, identyczna, a bronzer z Inglota jest o połowę tańszy od tego. Więc jak ten się dobrze sprawdzi, no to będzie fajnie. Myślę, że już czas i pora najwyższa nałożyć bronzer na moją twarz. Ja sobie zacznę oczywiście od policzka.
Na razie tak, wiecie, standardową ilość nałożę jak zazwyczaj i rozetrę go sobie pędzelkiem, bo zdecydowanie tak właśnie wolę pracować, jeżeli chodzi o bronzery, niezależnie od ich formuły, czy płynne, czy właśnie w kamieniu, czy w kremie, zawsze pędzelek. Przy różu, jak wiecie, mam trochę inaczej. I zobaczcie, jak on się bezproblemowo blenduje. Chwila, moment i już jest nałożony. I też ta jego intensywność uważam, że jest bardzo w porządku. I chciałabym w sumie zobaczyć, czy możemy sobie też tą intensywność budować, więc troszeczkę go tutaj od wewnętrznej strony nałożę, bo tutaj mi zależy, żeby było troszeczkę ciemniej. No i delikatnie się to krycie podnosi, więc faktycznie mamy tutaj nad tym pełną kontrolę. Tak wygląda różnica pomiędzy stronami. Tutaj bronzer mamy nałożony i automatycznie ta strona jest troszeczkę bardziej taka żywa, ocieplona, no i też ładniej wykonturowana. Myślę, że to widzicie. Pochwalę tutaj łatwość pracy na nim, bo raczej każdy sobie z nim poradzi bez większego problemu. Wystarczy, wiecie, nałożyć, rozetrzeć i gotowe. Ale wiecie, jak to jest. Niekiedy są bronzery troszeczkę w takiej formule, która aż tak przyjazna dla każdego nie jest. Ja na razie nakładam go tylko na połowę twarzy, żeby Wam pokazać, jaka ta różnica po prostu tutaj będzie. No i też sobie go troszeczkę tak delikatnie dołożę. Fajnie ociepla, ekstra. Moje włosy oczywiście żyją swoim życiem, jak zawsze, nikogo to chyba nie dziwi. On też, jeżeli chodzi o swoje wykończenie, jak możecie zobaczyć, nie jest bronzerem, który jest matowy taki w stu procentach. On raczej to wykończenie ma takie bardzo naturalne. Ja sobie to czoło jednak tutaj wykonturuję do końca, bo wyglądam, jakbym miała tutaj na środku plamę, a to jest tylko kwestia tego, że no po drugiej stronie go nie mamy i zaraz to nam tu zniknie. Jeżeli jesteście osobami, które tak jak ja lubią kremowe konturowanie, to myślę, że będziecie z tego bronzera zadowoleni, ale oczywiście zobaczymy sobie, jak on się sprawdzi w takim teście trwałości, bo tu nigdy nie wiadomo, co się z kosmetykiem może wydarzyć w ciągu dnia. Ostatni etap ocieplania mojej twarzy i konturowania to będzie oczywiście nos. Wzięłam sobie taki mniejszy, ścięty pędzelek, no i nałożę sobie na niego trochę tego bronzera i przejdę właśnie do aplikacji go. I sobie tutaj nos troszeczkę zmniejszę, skrócę, cokolwiek. No i gotowe, twarz wykonturowana za pomocą bronzera. Możecie sobie teraz zobaczyć różnicę, jak dla mnie prześlicznie on ocieplił skórę, bardzo łatwo się na nim pracowało i bezproblemowo możemy też sobie tutaj budować jego intensywność. I ten kolor sto jedenaście jest bardzo uniwersalny, jeżeli szukacie właśnie takiego ciepłego odcienia, to zdecydowanie ten będzie dla Was. Teraz przejdziemy sobie do różu. Opakowanie mamy tutaj identyczne jak w przypadku bronzera i kosztuje on też siedemdziesiąt sześć złotych. Są dostępne trzy odcienie, ja mam odcień dwieście dziesięć Delicate Coral. Ma być on łatwy w użyciu i sprawdzać się zarówno jako róż oraz jako cień do powiek. Pozwala na budowanie stopnia intensywności koloru, nadaje też delikatne, świetliste wykończenie. Ma być on też długotrwały. Formuła jest bardzo podobna jak w przypadku bronzera i zobaczcie sobie, jak ten kolorek ładnie wygląda. Faktycznie ma takie świetliste to wykończenie. Zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał na policzku. Jeżeli chodzi ogólnie o to, jak ja lubię nakładać róże, to zdecydowanie bardziej wolę je nakładać po prostu palcem. Mam wtedy, wydaje mi się, większą kontrolę nad tym, co robię. I zdecydowanie polecam mój sposób, ale wiadomo, jak lubicie pędzelkiem czy gąbeczką, to też można, jednak no zobaczcie, chwila, moment i róż jest nałożony. Fajną ma intensywność, jest taki dosyć delikatny, ale chciałabym zobaczyć, czy możemy sobie zbudować to i zrobić go jeszcze mocniejszym. I rozprowadzamy i czy ta intensywność jest wyższa. Zobaczmy, zobaczmy. Wydaje mi się, że delikatnie tak, ale przy bronzerze na pewno jest to bardziej widoczne i zobaczmy sobie różnicę, jeżeli chodzi o policzki. Tutaj mamy stronę, na której mamy róż, tu różu jeszcze nie mam. No i wydaje mi się, że ona jest taka bardziej tutaj żywa i ogólnie wygląda tak bardziej promiennie. I czas na drugą stronę róż tutaj rozprowadzam dokładnie w ten sam sposób i nałożę go tyle samo, żeby było porówno, bo wiadomo jak to jest, więc teraz sobie dołożę drugą warstwę. Ale praca też na nim jest bardzo szybka i raczej większość z Was sobie z nią poradzi. I obczajcie sobie teraz różnicę. Jak dla mnie ten róż jest znacznie delikatniejszy niż bronzer, to na pewno. I jeżeli jesteście fanami czegoś mocniejszego na policzkach, no to albo dokładacie go jeszcze więcej i sobie budujecie tą intensywność, bo faktycznie można to zrobić, albo po prostu nie będzie to produkt dla Was. U mnie jest on widoczny na policzku i fajnie wygląda. Stopił się idealnie, uważam, z innymi produktami, które mam na twarzy, czyli z podkładem i nie stworzyło się tutaj nic takiego nieprzyjemnego. Kolor sam w sobie jest raczej taki komplementujący i uniwersalny, ale oczywiście zobaczymy, jak się utrzyma i czy przez cały dzień nam on tutaj z policzka nie zniknie. Ja Wam jeszcze teraz pokażę, jak to wygląda po przypudrowaniu w świetle dziennym. Nic tutaj zarówno z różem, jak i bronzerem się złego nie stało. I teraz skupimy się na ustach, bo tu mamy aż dwie nowości. Jedną z nich są olejki, a drugą jest taki ołówek do ust, który łączy w sobie konturówkę i pomadkę. I zaczniemy sobie od olejków. Zapytacie dlaczego? Uznałam, że pokażę Wam je w pierwszej kolejności, bo w ich przypadku raczej nie będziemy robić testu trwałości. Wiemy, jak działają olejki, więc fajnie by to było Wam tutaj po prostu zaprezentować. A jeżeli chodzi o ten ołówek, to go sobie sprawdzimy w teście trwałości przez cały dzień, bo on działa troszeczkę bardziej jak pomadka. I olejki, tak jak mówiłam, mamy dwa kolory, jeden jest pomarańczowy, drugi taki bardziej czerwony. Kosztują sześćdziesiąt pięć złotych, nazywają się Juicy Lips, zawierają dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Wariant Strawberry ma zapach poziomki, a wariant Orange ma zapach czerwonej pomarańczy. I co jest ciekawe, to regularne stosowanie olejku przez co najmniej dwa tygodnie ma zwiększać objętość ust, poprawiać ich kontur i nadawać ustom naturalny blask i nie sklejać ich. Zobaczymy sobie oczywiście faktycznie, jak każdy z tych kolorów działa. Mi bardziej podoba się ten czerwony, dlatego zaczniemy sobie od tego pomarańczowego i ja go nałożę na usta i zobaczymy sobie, jaka będzie różnica przed i po zastosowaniu go. One zapewniają taki bardzo delikatny kolor i ten faktycznie pachnie pomarańczowo. To jest numerek dwanaście Sweet Orange.
I nałóżmy go sobie. Od razu można zobaczyć, że ten olejek przepięknie nabłyszcza usta, zapewnia taki mocny blask. Maluje się nim po ustach bez problemu i też bardzo dobrze trzyma się w obrysie. Czuć po zastosowaniu go na ustach takie automatyczne nawilżenie i też przepięknie się roznosi jego zapach w koło. Sprawdźmy sobie, czy faktycznie nie skleja on ust. Nie skleja, więc bardzo dobrze. Podoba mi się to, jak on wygląda. I to, że jakby te usta automatycznie nabrały takiego większego delikatnie koloru niż to, co było, co zresztą możecie teraz zobaczyć na zbliżeniu. Myślę, że fajnie taki olejek można też stosować jako zamiennik na przykład błyszczyka na co dzień. Ten olejek na ustach zapewnia dosłownie taki efekt tafli wody. Ja sobie ten pierwszy olejek już z ust ściągłam i to, co mogę zauważyć, to faktycznie te usta są bardziej nawilżone, ale teraz przejdziemy sobie do tego koloru, który mnie bardziej interesuje. On ma numerek jedenaście i nazywa się Wild Strawberry. Zapach jest top of the top, taki słodki i faktycznie poziomkowy i przechodzę do nałożenia go na moje usta. Tu mam zdecydowanie takie same odczucia jak przy tym pierwszym, tylko różnica jest taka, że wydaje mi się, że w przypadku tego usta są bardziej podkreślone. Wydaje mi się, że na to główny wpływ ma kolor tego produktu i to mi po prostu bardziej w tym odcieniu leży. I też zobaczmy sobie oczywiście standardowo, czy usta będą po nim sklejone. Nie są. Bardzo dobrze. I tak samo ten efekt tafli wody tutaj jest genialny. Zobaczcie sobie różnicę najpierw bez tego produktu oraz z nim. Uważam, że będzie to bardzo dobry olejek do stosowania na co dzień. Jest wygodny, komfortowy, nie spływa z ust, nie skleja ich. Jeżeli chodzi jeszcze o to, co producent tutaj mówił odnośnie zwiększania objętości i poprawiania konturu ust, to uważam, że te olejki zdecydowanie fajnie nawilżają, a jak macie nawilżone usta, to one zdecydowanie wtedy wyglądają na większe. Natomiast jeżeli chodzi o poprawienie konturu, to mój przypadek jest raczej takim przypadkiem, któremu poprawę konturu ust może poprawić tylko ich dopigmentowanie, bo ja takie usta mam odkąd pamiętam i tutaj raczej już trzeba byłoby zadziałać czymś innym, zwłaszcza jeżeli chodzi o niedopigmentowanie pewnych obszarów, no to raczej cudów tutaj po olejku nie będzie. Ale za to cudnie wyglądają i faktycznie nawilżają. I teraz czas na ten ołówek do ust. Ja tutaj dzisiaj specjalnie nie będę używała konturówki, tylko po prostu nałożymy sobie sam ten produkt i zobaczymy, jak on się sprawdzi. Nazywa się Velvet Define i kosztuje czterdzieści sześć złotych. Są dostępne cztery odcienie. Ja mam numerek siedemdziesiąt Blushing Brown i to jest najciemniejszy odcień z gamy. On łączy w sobie konturówkę i pomadkę, precyzyjnie podkreślając kontur ust i nadając im kolor. I uważam, że ten mój odcień idealnie wpasowuje się w ten jesienny czas. Ma mieć lekką kremową formułę, zapewniać średnie krycie i subtelnie satynowe wykończenie. Jako że jest to produkt wykręcany tutaj z opakowania, ma on też oczywiście dołączoną tutaj temperówkę, dzięki czemu możemy sobie w każdej chwili tą końcówkę Naostrzyć. I myślę, że nie ma co Was tutaj dłużej trzymać w niepewności. Ja przechodzę do nałożenia tego kosmetyku na moje usta. Zaczynam od takiego delikatnego obrysu i za chwilę będę to wszystko wypełniała. Możecie zobaczyć, że faktycznie ma ona takie satynowe wykończenie i średnie krycie. Bardzo tak subtelnie wygląda, a kolor wydaje mi się, że pasuje do mnie, wpada w takie delikatne odcienie właśnie brązu. I też ona sama w sobie przez to właśnie, jakie ma wykończenie, sprawia wrażenie, że te usta są takie bardziej nawilżone. Najpierw powiem Wam, że ona usty nie klei, ale teraz zobaczmy, czy się odbije. No i ona się delikatnie odbija, więc zobaczymy, jak tutaj będzie też z trwałością. Oczywiście o wszystkim Was poinformuję, ale teraz zobaczcie sobie różnicę na przebitkach. Jak dla mnie ten produkt na ustach wygląda prześwietnie i aż jestem ciekawa tych innych odcieni. Ten mój najciemniejszy, tak na dobrą sprawę, aż tak ciemny na ustach nie wychodzi, przez to właśnie, że ta pomadka nie ma takiego pełnego krycia, tylko raczej jest ono średnie. Jest bardzo komfortowa, niewyczuwalna i też nie sprawia takiego uczucia suchości na ustach. Bardzo ładnie je uważam też nawilża i pielęgnuje, co jest bardzo istotne. I ona właśnie też przez tą swoją kremową formułę zapewnia bezproblemową aplikację. Kochani, na chwilę obecną to będzie tyle w tej części testu. Spotkamy się później na podsumowaniu i pamiętajcie, że mamy do przetestowania jeszcze jeden produkt, jakim jest mydełko do demakijażu. Witam Was po kilku godzinach, możemy sobie przejść już do podsumowania. Zanim przejdziemy oczywiście do przetestowania mydełka, chciałabym na wstępie tutaj podsumować te wszystkie kosmetyki, które testowaliśmy do tej pory, czyli bronzer, róż, olejki oraz pomadkę. I jeżeli chodzi o tę ostatnią, no to jak możecie zobaczyć, tutaj po czasie już mi nic nie pozostało, ponieważ ona tą swoją trwałość ma taką przeciętną. Ona mi zeszła po takim większym posiłku, zwłaszcza tutaj od środka, został w sumie tylko wtedy obrys, ale już potem tak się traciła i traciła, więc ona tutaj ewidentnie będzie wymagała poprawek i dokładania jej w ciągu dnia. Taką ma formułę. Sam kolor oraz to, jak wygląda na ustach, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, bo wygląda przepięknie i też ta formuła takiej kredki jest bardzo precyzyjna, bo w sumie nawet wtedy nie musicie używać osobnej konturówki, tylko po prostu nakładacie sobie tylko ten produkt i gotowe. Jest mega komfortowa. Tutaj jeżeli chodzi o to, nie mam żadnych uwag. Myślę, że w głównej mierze sprawdzi się ona dla osób, które szukają właśnie takiego wykończenia na ustach, bo jeżeli o to chodzi, to jedyna rzecz, do której bym się przyczepiła, to jej trwałość, że mogłaby być delikatnie wyższa, ale tak, cała reszta jest jak najbardziej w porządku. No to teraz mogę sobie te usta poprawić. Moim chyba takim największym zaskoczeniem tego testu są te olejki do ust. Obydwa są świetne, wiadomo, mój faworyt to ten strawberry. Genialny, fajnie wygląda na ustach w sensie koloru. Pomarańczowy też jest ok, tylko tak jak mówię, jakbym miała wybrać któryś z tych dwóch, to zdecydowanie wybrałabym ten. Kremowe konturowanie omówimy sobie razem. Jeżeli chodzi o to, jak to wygląda po czasie, no to widzicie, że produkty są w dalszym ciągu na mojej twarzy i teraz możecie sobie zobaczyć, jak to po czasie wyglądało w świetle dziennym. Róż jest widoczny, bronzer tak samo, więc faktycznie są one długotrwałe. Jakbym miała wybrać jeden produkt z tej dwójki, to miałabym problem, ale jednak tak minimalnie chętniej sięgnęłabym po bronzer. Myślę, że ogólnie wynika to z faktu, że po prostu On mi kolorystycznie bardzo mocno tutaj przypasował i uważam, że dużo dodaje do wyglądu. Ale jeżeli chodzi o róż, to tutaj w głównej mierze macie naprawdę bardzo dużą możliwość budowania sobie tej intensywności. Wiadomo, ma on też swoje limity, jednak możecie go dokładać bez większego problemu i jego wykończenie jest tutaj zdecydowanie bardziej świetliste, więc jeżeli wolicie na przykład matowe róże, to on dla Was odpada. Ale żebyście się też nie martwili, że o Boże, to jak on jest taki świetlisty, to znaczy, że jest rozświetlający i ma pewnie tutaj w sobie dużo drobinek. Nie, on po prostu robi taką mokrą bardziej taflę. W bronzerze pigmentacja jest mocniejsza, ale na obu tych produktach pracuje się bez żadnego problemu i poradzi sobie z tym nawet osoba początkująca. Możecie go nakładać zarówno jeden, jak i drugi produkt palcami, gąbeczką, pędzlem. Dobrze one współgrają z innymi produktami i jak sobie testowałam wcześniej, to z żadnym moim podkładem czy pudrem nie pożarły się. Myślę, że one są na tyle interesujące, ciekawe i dobre, że Inglot może tutaj na spokojnie zastanowić się nad rozszerzeniem gamy kolorystycznej o inne odcienie, na przykład do innych karnacji bądź ciemniejszych odcieni skóry. Ja bym w przypadku różu nie pogardziła tutaj krwisto-czerwonym odcieniem. Myślę, że to by mógł być strzał w dziesiątkę, jak coś to wiecie, jestem. A teraz możemy sobie przejść do testowania tego masełka, które też jest bardzo interesującym produktem i w sumie to jest chyba pierwszy mój test, w którym robię jeszcze test na sam koniec odcinka. No cóż, trzeba czasem wyjść poza schemat. I to jest pielęgnujące masełko do demakijażu, kosztuje sześćdziesiąt złotych. Ma skutecznie usuwać makijaż, nawet ten wodoodporny, i być odpowiednie dla każdego typu cery, również tej wrażliwej. Jego kremowo-maślana formuła pod wpływem ciepła dłoni przemienia się w olejek i ma przywracać też naszej twarzy i skórze uczucie świeżości. Tak wygląda ta jego formuła jeszcze nie roztarta w dłoniach i teraz sobie właśnie przejdę do zrobienia tego i popatrzcie. W tym momencie on się zamienił w taki olejek. No i biorę go sobie i zaczynam powoli masować moją twarz i co się stanie? Makijaż się powoli rozpuszcza. On, jeżeli chodzi o tą swoją formułę, to jest taki bardzo olejkowy, ale zobaczcie, radzi sobie tutaj, wszystko powolutku rozpuszcza. Myślę, że największy efekt zrobią oczy oraz usta. Nie ma. Będę się teraz przez chwilę czuła taka troszeczkę brudna, ale chcę Wam po prostu pokazać, jak on to wszystko rozpuści. I teraz czas na oko. Tutaj zaczniemy sobie od jednej strony. Oko i brew. Lecimy z tematem. Nic nie widzę, nic nie widzę. No, rozpuszcza się wszystko. Ja tutaj oczywiście będę to później jeszcze za pomocą wody zmywała. No ale myślę, że efekt zmycia makijażu jak na razie jest bardzo dobry i bardzo przyjemnie on pachnie. Ja troszeczkę tutaj wyczuwam kokosa. Żeby nie ruszać się do łazienki, wzięłam sobie wodę w misce i mam ją tutaj pod sobą. I zobaczmy, ile tutaj tego zejdzie i będzie na tym płatku. No, myślę, że jest konkretnie.
Myślę, że tak. Dobrze sobie radzi właśnie z rozpuszczeniem tutaj wszystkiego. Za chwilę będę czysta, nie będę wyglądała jak upiór. Konkretnie nie powiem. Czuję się dosłownie, jakbym miała dopiero co zacząć Wam nagrywać, że mam, wiecie, tak przygotowaną twarz bez makijażu. Proszę bardzo, cały makijaż został zmyty, nic tutaj nie pozostało. Bardzo ładnie ta skóra po zastosowaniu go jest też wygładzona i chcę sobie tutaj jeszcze zobaczyć z bliska, czy w tych newralgicznych punktach, jak tu przy nosie, przy brodzie, czy właśnie tutaj gdzieś przy oczach, nie pozostały mi jakieś resztki makijażu, no ale nie widzę, więc no spisał się bardzo dobrze. Zobaczcie sobie teraz różnicę, jak dla mnie domył moją twarz w stu procentach można byłoby powiedzieć, poradził sobie ze wszystkim. I myślę, że jeżeli jesteście osobami, które lubią takie masełka do demakijażu, to jak najbardziej to również Wam się spodoba. Wiadomo, jak to jest przy każdym tego typu produkcie. Jeżeli chodzi o zmywanie oczu, to może pojawić się taka delikatna mgła, ale to jest tutaj chwilowe. Musicie po prostu sobie go dobrze zmyć. I sama woda Wam do tego wystarczy. Ja też teraz czuję, że moja skóra jest przygotowana na przyjęcie dalszych etapów pielęgnacji. Ok, kochani, dajcie mi znać w komentarzach, który z kosmetyków zainteresował Was najbardziej, a z mojej strony jest to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!